Apokalipsa dzień po dniu. Realna umowa. Ja jestem Alfa i Omega, pierwszy i ostatni, początek i koniec. Apokalipsa, rozdział 22, wiersz 13. Przez Scotland Yard był określany jako twórca największego oszustwa artystycznego XX wieku. John Myatt namalował ponad 200 falsyfikatów, które zostały sprzedane przez niektóre z największych domów aukcyjnych na świecie. Ostatecznie jednak ta bezczelna sprzedaż podróbek doprowadziła do jego schwytania. Jednym z głównych przesłań Apokalipsy jest powtarzające się ostrzeżenie o zwodniczych wysiłkach bestii, by skopiować Boga. Szatan zadał sobie wiele trudu, by oszukać ludzi i wmówić im, że jest Jezusem Chrystusem lub inną boską istotą. 7 razy w Apokalipsie został opisany jako ten, który zwodzi. Zobacz, Apokalipsa 12, 9, 13, 14, 18, 23, 19, 20, 23, 8 i 10. W rzeczywistości cały misternie stworzony przez niego system religijny stanowi fałszerstwo. Wielu zostanie oszukanych przez węża, którego Biblia przedstawia jako tego, który zwodzi cały świat. Apokalipsa 12, 9. Dzisiejszy werset ma na celu potwierdzenie w umyśle apostoła Jana, że proroctwa Apokalipsy nie są jakimiś podróbkami. Pochodzą one od Jezusa, który jest alfą i omegą, pierwszym i ostatnim, początkiem i końcem. Alfa i omega to pierwsza i ostatnia litera greckiego alfabetu. W ten sposób zobrazowany został niezaprzeczalny fakt, że Chrystus stanowi centrum Pisma Świętego i całej opisanej w nim historii, od Księgi Rodzaju do Apokalipsy. Jezus jest także początkiem i końcem. Oznacza to, że Chrystus jest stwórcą wszystkich rzeczy i wszystko, co zostało stworzone, zawdzięcza Mu swoje istnienie. Apostoł Paweł napisał: przez Niego bowiem wszystko zostało stworzone. To, co w niebie i to, co na ziemi, to, co widzialne i co niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. Kolosan 1, 16. Chrystus jest także pierwszym i ostatnim. Tytuł ten, wraz z dwoma pozostałymi, utrzymuje go w centrum planu zbawienia. Prawdziwy i autentyczny Stwórca jest również Odkupicielem, który zrealizuje każdą część wielkiej strategii ratowania ludzkości przed zwodzicielem. Apokalipsa zaczyna się tymi tytułami, a teraz się nimi kończy. Apokalipsa 1, 8 i 17. Jezus zapewnia Jana, a także nas, że nic nie wymknie się spod Jego potężnych i kochających rąk.
Módlmy się wspólnie. Jezu, jesteś dla mnie wszystkim. Moje życie, moje zbawienie, moje dary, moja przyszłość. Wszystko jest w Twoich rękach. Do dalszego studiowania. Księga Izajasza, rozdział 41, wiersz 4. List do Filipian, rozdział 1, wiersz 6. List do Hebrajczyków, rozdział 12, wiersze 1 i 2.